A po drzemce wyglądam tak. Odbita poducha i włosy jak na załączonym obrazku. Czas się trochę ogarnąć. Mamy zupełnie inne ustawienie teraz w sypialni i wiedziałam, że oczywiście będzie mi tu pulkać. A już wyciszyłam telef- telefon, żeby wam nie brzęczało. Ogólnie będę robić szybki make-up, bo no, widzę się dzisiaj z panią wychowawczynią mojej córy, więc dobrze by było y, chociaż mało wiele wyglądać. Nałożę sobie S P F-a. Ogólnie czy ja się w tym tygodniu malowałam? Od poniedziałku do piątku, dzisiaj mam piątek. Chyba, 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 chyba nie. Może tylko brwi i rzęsy, ale tak full make-up e, na pewno nie. E, więc dzisiaj tak położę sobie podkład i powiem wam, że ostatnio używam do nakładania podkładu tej gąbki. Jakakolwiek by nie była. Teraz mam jakąś e, no name i po prostu zupełnie inaczej podkład wygląda na twarzy niż, e, niż, niż, niż nakładany normalnie. A gdzie masz zamykadełko tutaj? Niż normalnie nakładane palcami. No i też palców nie macie takich brudnych, więc ja teraz tą gąbeczką sobie nakładam. No i się na szybko tutaj ogarnę, bo jednak nie będę straszyć kobiety swoim wyglądem, <laughs> tak jak straszę was. No i teraz sobie po prostu tylko wklepuję. Kurde, robię makijaż w podglądzie kamery. To jest po prostu sztosik. Może bym sobie tutaj na dół postawiła. Więc ja tylko sobie na szybko nałożę podkład, wykonturuję twarz, zrobię brwi i pewnie tylko nałożę cień w kremie na powieki i wytuszuję rzęsy. No więcej nie mam czasu, bo muszę posprzątać trochę. Jak to przed weekendem zawsze staram się yy, no, ogarnąć mieszkanie, bo zazwyczaj mam wizytację. No i yy, dobrze by było, żeby mało wiele wyglądało. Raczej w weekendy nie szyję, więc tutaj staram się odpuścić i skupić na mojej ekipie. Zazwyczaj jakieś zakupy wchodzą. No i Tak to się przedstawia. Aha, i jeszcze je, jeśli chodzi o ten mój makijaż, też zaczęłam nakładać, bo mam bardzo dużo o, pudrów sypkich i zaczęłam je nakładać też tą gąbeczką. I to jest po prostu rewelacyjny sposób. Nie wiem też, czy to przez ciążę, czy po prostu mój nos się stał taką problematyczną sferą, ale yy, po prostu po kilku godzinach nie mam już podkładu na oczach. Na oczach, co ja mówię. Robię oczy i mówię o oczach. O, muszę się poprawić trochę, bo mój syn zdecydowanie nie lubi, jak siedzę. Więc od czasu do czasu muszę zrobić mu więcej miejsca. Albo wstać nawet, żeby się ułożył tam dobrze. Yy, używam dużo pudrów sypkich i też nakładam... Nie, no co? Widzicie, już wątek straciłam. Nie mówiłam o nosie. Po kilku godzinach po prostu podkład mi schodzi z nosa i się świeci. W ostatnim filmie na moim głównym kanale było to bardzo dobrze widoczne, bo wieczorem po prostu nagrywałam. I no, nie wiem, czy to jest spowodowane właśnie ciążą, czy tym, tym, tą, tą moją twarzą. No i teraz sobie puder y, sypki tak właśnie zrzucam i moczę w nim gąbkę. I teraz sobie postempluję w kilku miejscach właśnie ten puder, a potem go wklepię i ewentualnie zmiotę pędzlem. Rewelacyjna sprawa, po prostu ta gąbka. Mam ich kilka w swoich zasobach, a ten puder pachnie po prostu tak, żeby się chciało go zjeść. Yy, mam kilka tych gąbek i od niedawna tak naprawdę zaczęłam je używać. Oczywiście je się zwilża wodą i one wtedy rosną, są bardziej takie plastyczne. I naprawdę, widzicie, w ten sposób właśnie teraz pudruję sobie twarz tym pudrem sypkim i jestem zadowolona z efektu. Palce mam czyste, zaraz od razu po makijażu idę umyć gąbeczkę yy, i czym? Mydłem zwykłym, takim szarym myję yy, tą gąbkę i ona już potem sobie schnie i czeka na następny makijaż. No to teraz ja sobie konturuję buzię, robię brwi, resztę makijażu i przyjdę już może do Was już z gotowym makijażem, nie będę Wam tutaj zanudzać, ale takich właśnie podstawowych informacji z mojego dziennego makijażu chciałam Wam przekazać.
No i człowiek zupełnie inaczej wygląda, po prostu niebo a ziemniak, jak ja to od czasu do czasu mówię. Jeszcze tylko sobie strzelę coś na usta, jakaś taka się trochę ja, a karda ciemna. No już lusterko schowałam. A może rozetrę ją palcem, bo myślałam, że nie będzie aż taka intensywna, ale zanim ja pójdę, to ona się już zdąży wytrzeć. Mm. No, teraz to ja sobie narobiłam. <laughs> Mm. Powiedzmy, że w ten sposób trochę wam pomlaskałam. No, od razu zupełnie inaczej wyglądam. To jest po prostu... Ja nie wiem, dlaczego ta kobieta nie może wyglądać naturalnie, normalnie. <laughs> Chociaż no, bez makijażu to jest normalnie, ale jednak tutaj makijaż robi robotę. No to ja teraz idę do moich obowiązków domowych, podkładać trochę rzeczy na miejsce, znaleźć im nowe miejsce tak naprawdę. No i powolutku, powolutku kończymy ten tydzień, bo ja tak naprawdę tygodnie liczę od weekendu do weekendu. Bo z soboty, niedzielę zawsze, no i piątki wieczór zawsze inaczej przebiegają u nas, więc ja tak po prostu w ten sposób odliczam tygodnie. No i będę mogła dzisiaj wyjść trochę do ludzi. Włosy prawdopodobnie zostawię w ten sposób, bo ja te moje włosy, one mi tak odrosły od tej mojej krótkiej fryzurki, jeśli pamiętacie. I ja mam tutaj bardzo długi przód, bo grzywkę miałam jednak długą. Tu mi już odrosły, ja tu miałam włosy wygolone maszynką po prostu, więc one mi odrosły już dosyć długo dotąd i y, one są tu krótkie, a ten tył mam taki właśnie też dłuższy. No i one w ten sposób, no może jakbym tak tutaj podpięła z tej strony, może by jakoś wyglądały w ten sposób puszczone, ale nie czuję się jakoś bardzo komfortowo, więc je sobie tak podpinam do góry. No i ogólnie teraz Wam powiem takie moje założenie ciążowe, jakie ja mam. Z córką też tak miałam, że nie obcinam włosów, nic nie robię z włosami przez okres ciąży. Z córką tak zrobiłam i po porodzie miałam naprawdę mega długie włosy. No a teraz y, po prostu no, też tak sobie założyłam. Jakoś przetrwam po prostu z tak asymetryczną fryzurą i po prostu mówię wszystkim dookoła, że po porodzie zrobię się na platynę. Więc tutaj y, No, myślę, że tak zrobię, bo mam naturalny kolor włosów. Powinien ładnie się tutaj e, rozjaśnić. No i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dobra, koniec gadania. Lecę do roboty. Gotuję rosół i przyznam Wam się, że odkąd jestem żoną od dziesięciu lat, to rosół ugotowałam może pięć razy i pierwszy ugotowałam dzięki właśnie przepisowi zawartemu w tej oto książce. Tu jest autorka Nikola, mama ginekolog znana w internecie i jest to insta serial o gotowaniu. Na temat rosołu jest tutaj po prostu mnóstwo stron, mnóstwo informacji i po prostu z tej ilości rosołu, a mam tutaj trzy litry, będę miała trzy zupy. Na pewno zrobię ogórkową, może pomidorową i może jakąś brokułową z kaszą jaglaną, bo ostatnio bardzo posmakowała mi właśnie zupa z kaszą jaglaną. No i teraz po prostu nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zamknąć mój wolnowar. Nastawiłam go na trójeczkę i będzie się gotował przez pięć godzin. I dzisiaj właśnie zastosowałam trochę takich trików, o których właśnie mówi Nikola, żeby w moździerzu, nawet wyjęłam moździerz, zmłotkować właśnie ziele angielskie, bo tak naprawdę ono wtedy uwalnia smak. Zmłotkowałam też czosnek. Aha, i główny tutaj, ym, główny tutaj właśnie element, czyli podprażona cebulka jeszcze wpada mi tutaj do mojego rosołku. To jest po prostu smak sam w sobie. Może nie mam kurczaka z wolnego wybiegu, ale te skrzydełka z Lidla też dają radę i smak wychodzi naprawdę rewelacyjny, bez żadnej kostki rosołowej. Powiem Wam, że wyszedł taki luksusowy ten rosół, że po prostu coś niesamowitego. Dodałam też tutaj suszony lubczyk i zapach jest po prostu niesamowity. Też widać oka tłuszczu. Jest żółciutki, bo dałam dużo marchewki i po prostu jutro chyba będę rosołek taki sote jadła, a potem sobie zrobię ogórkową jednak, bo aż szkoda, aż szkoda po prostu. Cud, miód i malina taki rosołek.
Polecam serdecznie. Zanim wyjdę, wezmę jeszcze moje suple i tak naprawdę od, już nie pamiętam którego tygodnia, biorę właśnie Prenatal Duo. Wcześniej brałam taki jednoskładnikowy, że się jedną tabletkę brało. W tym jest po prostu różowa tabletka jedna i dwie ym, po prostu z olejami i ona ma mi właśnie dostarczyć tych wszystkich składników, które są mi potrzebne. Gdzieś tutaj było napisane, ile czegoś jest. Ogólnie ma tutaj jod, ma cholinę. Jod muszę suplementować właśnie przy niedoczynności tarczycy. Witamina D, więc tutaj zarówno na mnie dobrze to działa, jak i na maluszka, więc dajcie znać, jakie wy suplementy, jeśli chodzi o witaminy, braliście. Już mam e, kupione następne pudełko. Aha, widzicie tu przecież od trzynastego tygodnia na pudełku jest napisane, a ja się zastanawiam, od kiedy biorę, do końca karmienia piersią, więc jeszcze e, chwileczkę będę je brała. Zazwyczaj kupuję je e, od razu dwa opakowania, żeby po prostu potem nie chodzić i nie biegać i nie szukać. Nie wiem, czy mówiłam Wam o tym gadżecie, jakim są pająki. Ja na to mówię <laughs> pająk. To jest po prostu taka e, zawieszka z klamerkami, na której możemy powiesić mniejsze rzeczy. Jak widzicie, ja mam trzy sztuki i bardzo lubię właśnie ten gadżet, ponieważ e, nie zajmuje mi na linkach miejsce e, wieszania skarpetek, majtek i tak dalej. I tutaj Wam właśnie e, chcę pokazać, że ja od razu, gdy wieszam skarpetki, paruję je automatycznie, wieszam właśnie w ten sposób e, jedną parę i gdy wyschnie, po prostu już mam e, rzeczy poparowane i zdecydowanie szybciej to wszystko idzie. E, jeśli chodzi o składanie prania, ja sobie tutaj, jak widzicie, też e, zabezpieczyłam, że tak powiem, te pająki, ponieważ gdy za mocno obciążycie, a mój mąż nosi takie grube, frotowe skarpety, to gdy one są mokre, no to jednak trochę ważą i po prostu ten haczyk tutaj mi odpadł już nie jeden raz, więc teraz jest zabezpieczony takim właśnie sznurkiem. Zrobiłam to na tych wszystkich trzech egzemplarzach. No i ogólnie wiszą mi w szafie, tak się składają właśnie w ten sposób i zdecydowanie ułatwiają mi pracę. I nie wiem, dlaczego tutaj wygląda ten wieszak na miętowy, turkusowy, kiedy on jest niebieski. Więc tutaj kamera mega przekłamała mi kolor. O, jest taki właśnie jak tutaj ten element.